Cześć, witajcie na moim kanale. W tym odcinku zrobimy sobie przegląd niektórych zwierząt na mojej hodowli, takich jak kameleon jemeński, gekon lamparci, Acromyrmex octospinosus i oprócz tego jeszcze izopody z Grecji. Zacznijmy sobie od grzybiarek, ponieważ ostatnio, na ostatnim odcinku trochę je przelałem, z tego co było widać, trochę wody zabrałem im. No, przeżyły, grzyb przeżył, tak jak tutaj widać, raczej żyje grzyb. Oprócz tego ogólnie no, kolonia się rozwija mocno, bo ten grzyb jest takim chyba dla nich awaryjnym grzybem i raczej z niego zbierają, niż tutaj go rozbudowują. A jak widać tak naprawdę w centrum kadru, tam gdzie, no przybliżę wam zresztą, o, tu widać grzyba, nie? To w tym miejscu znajduje się teraźniejsze miejsce królowej i ogólnie w tamtą stronę raczej mrówki się rozwijają. Czekajcie, muszę tylko ustawić ogólnie. Widać już tutaj na dole, że kolonia tam się rozwija. Może zobaczymy królową. Wątpię trochę, ale możemy spróbować. Jeszcze trochę przybliżę. Może jakość nie jest najlepsza, ale no nie widać. Kolonia rozwija się fajnie. Grzyb jest taki wielkości mojego palca. Majorów <laughs> no, na razie w ogóle nie ma. Miniorów też raczej. Raczej to są na razie te zwykłe robotnice. Dużo liści im rzuciłem. Na drugą arenę też im rzuciłem liście. Czekajcie. O, na tą arenę, nie? Ale ogólnie raczej tutaj zbierają te liście i raczej tutaj w ogóle żyją, nie? Królowa jest schowana. No ogólnie miejsce takie, no nie idealne do patrzenia się, ale da się to przeżyć. Uważam, że sobie znalazłem miejsce, to je tam zostawiam. Nie będę ich przekręcał ani nic. Ogólnie tutaj nie będziemy karmić ich, bo liście już mają od pół tygodnia. Czekajcie. Trochę je podstresuję, ale ogólnie z tymi grzybiarkami jest tak, że one jak się zestresują, to coś naprawdę trzeba zrobić mocnego, nie? Teraz przejdziemy sobie do Jednego chyba z największych zwierząt na mojej hodowli, którym będzie kameleon jemeński. Czekajcie. Dobra. Ja już ustawiłem kadr i statyw. Ogólnie samiczka, ona ma prawie rok, myślę. Z nią już filmy były, jak ona liniała. Na razie nie chce linieć raczej. Dziwi się, bo nie widziała jeszcze statywu tak dużego. I w tym odcinku spróbujemy ją nakarmić szarańczami. O, takimi. Czekajcie, o. Takie szarańcze. Chyba pustynne. No ogólnie ja kupuję szarańcze. Dałem im jakieś liście z ogrodu i myślę, że to tyle. Dzisiaj ją nakarmię jednym, bo jak już ostatnio przyjechałem, to już ją trzema nakarmiłem. Czekajcie, pokażę wam szarańczę. Chciałbym ją na rękę dać, ale raczej nie chcę. Czekajcie. O. Taka szarańcza. Czekajcie. Taka, no, dość duża. Spróbujemy ją nakarmić. Czekajcie. O. I teraz... Nie wiem, czy to będzie wszystko widać. Czekajcie. Ciach. Czekajcie. Użeranie się z szarańczą. Uwaga. Dam jej tu. Dobra. O, dobra. Szarańcza spadła trochę. Zobaczymy, czy będzie chciała zjeść, bo ogólnie już jadła 3 szarańcze wczoraj. A, szarańcze. No, nie wiem, czy to tu wykadruję. Okej, czekajcie. Dobra, spróbujemy jej dać bliżej. Ona... O, może? Może, czekajcie. Zaciekawiła się. No, damy ci szarańczę wyżej, dobrze. A może? Czekajcie, szybko muszę wykadrować. Okej. Nie wiem, co chcę zrobić. Na razie to nie wiem, czy po prostu nie chcę być obserwowana teraz. Może zje. Ja jej wczoraj dawałem z 3 albo 4. Ona sobie wysypała ostatnio witaminę na ziemię, to teraz jej nie daję z tym. Szarańcza jest teraz w centrum. No i kameleonie. Babko, no, proszę. No. O, patrzcie.
Ogólnie nie wiem, co to za odmiana barwna. <clears throat> Trzeba tam papiery dać do urzędu, jeżeli chcecie takiego kameleona. Hodowla jest łatwa, bo ja mam terrarium, nie wiem w sumie, czekajcie, 45, 45, 60 chyba? Chyba coś w tym stylu dla jednego. Planuję samczyka na przyszły rok i oprócz tego planuję też bardzo dużo nowych mrówek. Odontomachusy, na przykład venatory, tetraponere i polyrhachis. Będę miał też na sprzedaż. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to po prostu piszcie pod komentarzem, jakoś tam na Facebooku damy radę. I co? No, ona se zje go. Nie wiem, czy ona raczej świerszcze lubi bardziej, ale już trudno, już jej dałem szarańcze. I jeszcze w tym odcinku takim głównym gościem jest mój gekon lamparci, który bardzo lubi spać. Tak, to jest jego jedna z głównych cech. Ona se zjadła. Przechodzimy do terrarium gekona lamparciego. No co, ogólnie, no to teraz jej dietę włączam, bo to jest ona. Jeżeli chcecie znać ubarwienie jej, to tu macie, o, sobie zatrzymajcie i to przeczytajcie. A tymczasem spróbuję wam pokazać, bo ona może spać. Oj, ona stała na tym, oj, przepraszam cię. No, moją samiczkę. Ja jej nie nazwałem jeszcze. Jeśli macie jakiś pomysł na nazwanie jej, proszę bardzo. Bardzo ładnie ubarwiona. Trochę jeszcze zielonego jej zostało tak na głowie. Taki ciemniejszy. Tu już w pomarańcz wchodzi nogi. Co, zażarta, lubi jeść. Tak naprawdę bardzo lubi jeść, bym powiedział. No i terrarium 45, 45, 60. W sensie 60 na szerokość, bo tam było na wysokość. I co jeszcze? Tak naprawdę dwie półki skalne, no wentylacja dolna, górna. Ja jej daję mączniki, dawałem, teraz już jej nie daję, raczej daję jej szarańcze. I co? Tu ma wapno, tam ma witaminki i wapno. No i woda, nie? Miska z wodą, to jest tyle. I to jest jej <laughs> cała hodowla tak naprawdę. Raczej jej nie wyjmuję. Ziemia, no to torf jakiś tam ze skoczogonkami. <laughs> Powinny być skoczogonki, raczej ich nie ma. Co ja jej tu odłożę? No, taka piękna dziewczyna, ale nie wiem, nie lubię jakoś kamer specjalnie. O, a może jednak? Dzień dobry. O. No to skryła się, no trudno.
Zamkniemy jej. Daję jej papier, bo lubi uciekać. Ostatnio było tak, że ona sobie drzwiczki otworzyła, tak przesunęła sobie głową i se wyszła, 3 dni se łaziła tutaj po moim pokoju. Terrarium takie bez szału. Nie daję tam roślin, bo one tu nie rosną. Za to u kameleona bardzo fajnie rosną. Patrzcie, jeszcze się męczy. Nie no, ale zjeść to trzeba, nie? Czekajcie, o. Zjeść trzeba jednak. Nawet jak już pełny brzuch ma po czterech, to ona jeszcze se musi zjeść, wiadomo. Dobra, to teraz pokażę wam moje izopody. Gekona nie karmiłem szarańczą, bo <laughs> daję jej teraz na dietę ona wchodzi, ta dziewczyna. Bo ma na tyle gruby już ogon i biały, że zaraz jej po prostu wybuchnie. Teraz tak. Ja wam tu zaraz ustawię, żeby jakiegoś tu widzieć. Trzeba lampę wziąć na pewno. O, tu już jest jeden izopod. Tylko czy go tam... O, złapało go. Żółte kropki, ale najważniejsze jest to, <clears throat> żeby zobaczyć jednak je, nie? I teraz, oprócz tego, że czym się żywią, może tak zacznę, zanim je tu znajdę wszystkie. No to te gagatki żywią się martwą materią. Najczęściej z roślin, zwierząt im raczej nie daję. A, nie wiem, czy to podświetlone jest. O, chyba jeden się zesrał na mnie. I co? Ja je hoduję tak, że im psikam po prostu. Nie psikałem im przez lato i skończyło się na tym, że nie chciały się rozmnażać. Myślałem, że to już zdechło. Okazało się, że trzeba było im tylko trochę ziemi nawodnić. No i teraz rozmnażają się dość mocno. Skoczogonki są. Izopody bardzo ładne. Myślę, że na przyszły rok też pójdą na sprzedaż. Jakieś powiedzmy 10 sztuk. To są takie tańsze izopody, takie dla początkujących, nie? Ale jednak. Tu jest mniejszy, tu są dorośli. Raczej wam nie znajdę młodych, bo są na tyle małe, że wyglądają jak skoczogonki. Czemu tu światło nie świeci? No to dobra. Ja myślę, że ode mnie to jest tyle.